Bardzo ciężki, bardzo jest ciężko przepłynąć ten dystans w równym tempie. Są zmiany tempa, zmiany emocji, także prosimy o gorący doping. Widać, że drużyny bardzo, bardzo mocno walczą ze sobą. Wyrównany bieg, także prosimy o gorący doping.
Jeszcze kilka metrów i będziemy znać zwycięzców biegu na 500 metrów.
Trzeba tu wejść? Albo. Jeszcze patrzą.
Marek sam jest w dylemacie, że nie wie.
I Amsterdam. Jeszcze jeden.
Marek jest sam w tym, że nie wie.
Do linii mety. I oto oficjalny wynik biegu na 500 metrów o puchar przewodniczącego gminy Malbork z czasem 2:07:34. Miejsce drugie, gmina Stare Pole. Z czasem 2:07:02 gmina Malbork, pierwsze miejsce.
Powoli mamy komplet. A proszę Państwa, Przypomnę, że organizatorem zawodów było Starostwo Powiatowe w Malborku i łącznie z Powiatowym Szkolnym Związkiem Sportowym w Malborku. Dołożyliśmy wszelkich starań, aby gra była sprawiedliwa, żeby zawody odbywały się sprawnie, szybko, przyjemnie. Mamy nadzieję, że Państwo są zadowoleni. My bardzo również. Biegi były rozlosowane przez kapitanów drużyny. Tak się złożyło, że każdy bieg był emocjonujący i ciekawy. Proszę bardzo, gmina Malbork jest szczęśliwa, gmina Stare Pole również, dwa pierwsze miejsca, gmina Lichnowy, Miłoradz, Nowy Staw. Proszę Państwa, jak tutaj już są drużyny mniej więcej skompletowane, przypomnę, że zaraz po wręczeniu certyfikatów i pucharu za murem odbywać będą się zawody łucznicze i kusznicze. Także tutaj drużyny, zawodnicy, 5 zawodników z każdej ekipy zapraszam na łuki. Można od razu, tutaj przetrenować, kto jeszcze nie miał do czynienia z łukiem czy z kuszą. Najpierw można odbyć krótki trening i później startować w zawodach. Zapraszam tutaj może starostę powiatu malborskiego, pana Mirosława Czaplę. Zapraszam panią wicestarostę Jolantę Leszczyńską, panią sekretarz, też widzę, przewodniczącego Rady Gminy powiatu malborskiego. Gromkie brawa. Poproszę też prezesa Powiatowego Szkolnego Związku Sportowego. Tutaj całą ekipę sędziującą i proszę o wręczenie certyfikatów pana starostę. Może jeszcze kilka słów.
Ja wszystkim gratuluję. Wszyscy, którzy dzisiaj startowali, są zwycięzcami, ale no oczywiście najlepsi są dzisiaj z gminy Malbork, chociaż Stare Pole również w bezpośredniej walce również wygrało. Wszystkim wam gratuluję, jeszcze raz dziękuję, że chcieliście wziąć udział w dzisiejszych zawodach. Wszystkiego dobrego, no i życzę miłego wieczoru.
Dobra. Proszę bardzo. Proszę o wystąpienie przedstawiciela gminy Miłoradz. Czy pan wójt jeszcze jest? Widziałam gdzieś tutaj. Nie. Czy ktoś z gminy Miłoradz? Proszę bardzo. Gmina Lichnowy dostaje certyfikat pamiątkowy za uczestnictwo w wyścigach smoczych łodzi. Proszę, gmina Lichnowy, kapitana drużyny panią Kasię.
Proszę bardzo, dla gminy Nowy Staw wręczy certyfikat za trzecie miejsce przewodniczący Rady Gminy pan Tadeusz Kaczorek. Brawa powiatu. Proszę Państwa, drugie miejsce w wyścigach smoczych łodzi, certyfikat dla gminy Malbork, 200 metrów. To dla Was, proszę bardzo, starosta. I proszę Państwa, certyfikat dla gminy Stare Pole za zajęcie pierwszego miejsca w wyścigach smoczych łodzi zorganizowanych w ramach Dnia Powiatu. Proszę bardzo, gromkie brawa. Po raz kolejny zwycięstwo należy do Was. Zwycięski bieg. Zwycięski bieg na 500 metrów.
Ja bardzo dziękuję wszystkim zawodnikom, dziękuję naszym nie rywalom, ale przyjaciołom, bo my chcieliśmy się po prostu bawić. Dzisiaj super z wami bawiliśmy. I dziękuję zawodnikom gminy Malbork. Panie Przewodniczący, myślę, że jest Pan dumny z nas, z tego pucharu, ze zdobycia pierwszego miejsca. Bawmy się tak dalej. Dziękuję pięknie.
Dziękujemy wszystkim kibicom, dziękujemy zawodnikom za dobrą rywalizację.
Tak się bawi, tak się bawi!
I proszę Państwa, zapraszamy na scenę główną wszystkich do degustacji rybki, do dalszych zabaw i do oczywiście kibiców na zawody łucznicze i kusznicze.
Do góry go! Jak na mistrzostwa świata. We are the champions!